Początki bywają niepozorne. Forager zaczyna się od jednej wyspy z pikselowym ludkiem, który jest naszym bohaterem. Jego pierwsze zadanie jest proste – zebrać dosyć surowców, żeby zbudować pierwszy piec. Piec, od którego wszystko się zaczyna, bo po kilku godzinach... Forager reklamuje się tym, że to tak naprawdę kilka gier w jednej. Nim jednak przejdziemy do weryfikacji tych obietnic, warto powiedzieć, że gra została zainicjowana przez jednego człowieka. O tym, przez co przechodził w trakcie tworzenia Forager, możemy poczytać w przeuroczym komiksie, który jest dołączony do gry w formie bonusu. Ile jest w tym prawdy, a ile romantycznego koloryzowania, pewnie się nie dowiem, ale nie chce mi się w tym miejscu bawić w cynika, bo i nie o to w tym wszystkim chodzi. Rzadko kiedy twórca uchyla rąbka własnej osobowości i trudów i dzieli się nimi z użytkownikami. Tyle słowem wstępu, weźmy się więc za Forager. Gra pierwsza, symulator zbieracko-craftingowy. Jeżeli graliście w gry, w których zbieranie badziewia, by stworzyć trochę lepsze badziewie, stanowi esencję rozgrywki, czyli Minecraft, Stardew Valley czy Terraria, to w Forager poczujecie się jak w domu. Zaczynamy z kilofem, który jest podstawowym narzędziem bohatera na wyspie posiadającej kilka drzewek i kamiorków, i pierwszym, co zaczynamy robić, to pozbawiamy środowisko naturalnych surowców, by przerobić ten piękny skrawek świata w zapyziałe centrum przemysłowe. Pierwszym krokiem do sukcesu jest zbudowanie pieca. To z pieca, a potem pieców będziemy korzystać przez całą rozgrywkę. To w nim dzieje się cała magia. I już na początku możemy dostrzec proste sekwencje craftingowe, które potem rozrosną się do bardziej skomplikowanych łańcuchów. Gdy na mapie pojawiają się złoża rudy metalu oraz złota, będziemy mogli je przetopić na sztabki. Jednak by to zrobić, konieczny jest węgiel. Ten pozyskamy albo bezpośrednio ze specjalnych kamiorków, albo przetwarzając ścięte drewienko. Drewno jednak jest również potrzebne do budowy kolejnych struktur. Nie tylko drewno, ale i cegły. Te z kolei zrobimy z kamienia oraz węgla. Każda czynność kosztuje naszego miglanca trochę energii, którą odnawiać będziemy za pomocą jedzonka. Na początek wystarczą zwykłe jagody, które zbierzemy z krzaczora, jednak wkrótce trzeba będzie postarać się o jedzenie, które skuteczniej zaspokoi nasz głód. Na przykład kanapkę. Z czego składa się kanapka? Ano z jajca, majonezu, chleba, sera. Proste, prawda? No dobrze, to posłuchajcie. Najprostsze do zdobycia są jajka. Wystarczy znaleźć kurę i zabrać jej te jajka, jak to ludzkość robiła od czasów, gdy zleźliśmy z drzew. I warto zebrać więcej jajek, bo z jajek zrobimy też majonez. Pora na ser. W tym przypadku potrzeba mleka, czyli musimy znaleźć krowę, która łaskawie nam mleka użyczy. Tylko żeby to mleko zebrać, musimy mieć słoiki. Te zrobimy ze szkła i przędzy. Żeby zrobić szkło, potrzebujemy węgla i piasku, ale by wykopać piasek, potrzebna jest łopata. A łopatę No dobra, pomińmy proces tworzenia łopaty i załóżmy, że mamy już ten słoik. Podchodzimy do krowy, bierzemy mleko i robimy ser. Serowarskie wiktuały trzeba stworzyć w młynie, który wcześniej musimy oczywiście zbudować. Dobrze, czyli mamy ser, majonez i jajka. No to jeszcze chleb. Chleb robimy z mąki w piecu. Mąkę robimy w młynie, przetwarzając zboże. Zboże możemy znaleźć na mapie, gdy losowo wyskoczy na jakiejś wyspie, albo, co jest o wiele pewniejsze, przetworzyć znalezione na wyspie zboże i uzyskać z niego ziarenka, a te ziarenka zasadzić i poczekać chwilę, aż wyrosną z nich piękne złote klosy. Kiedy już mamy wszystkie potrzebne składniki kanapki, udajemy się do odpowiedniej instalacji, czyli kuchenki, i w końcu możemy zrobić sobie kanapkę. Szybko możemy się więc zorientować, że Forager to gra, w której czeka nas powtarzanie tych samych czynności w kółko. Tak więc jeżeli kogoś wynudził taki Stardew Valley na przykład, to i od tej produkcji szybko odpadnie. Ci jednak, którzy, tak jak ja, przy Stardew Valley spędzili więcej czasu, to przy Forager wsiąkną od pierwszego ściętego drzewa. Ten cały zbieracko-rzemieślniczy proces oczywiście się potem rozrasta do naprawdę sporych rozmiarów, tylko że w odróżnieniu od produkcji Erika Barona w Forager mamy inaczej rozłożone akcenty. To jest pod wieloma względami zwykły kliker, bardzo przyjemny, uzależniający, ale kliker. Nie budujemy tutaj farmy, nie tworzymy miejsca, które ma być spełnieniem marzeń każdego, kto chce zająć się agroturystyką, a przy okazji wykarmić wszystkie okoliczne wioski. Nie. Wszystko, co robimy, ma służyć zdobywaniu pieniędzy. Gra druga. Symulator bankiera. Pieniądze zdobywa się na kilka sposobów. Przede wszystkim możemy je wytwarzać ze sztabek złota, które sobie wytopimy. To całkiem efektywny sposób, bo z jednej sztabki wypada kilka monet. Możemy sprzedawać wytworzone przez nas przedmioty, choć na początku będzie to raczej mało opłacalne, bo to, co zmajstrujemy, większej wartości mieć nie będzie. Później, tak jak w każdym klikerze, proces ten będziemy mogli zautomatyzować, budując banki, które powoli, ale stabilnie produkować będą pieniążki. W końcu możemy je znaleźć w skarbach lub ciałach przeciwników, o ile wykupimy taką umiejętność. To jednak póki co zostawimy. Powiększanie zasobności naszego portfela początkowo idzie powoli. Im dalej w las, tym oczywiście nasze bogactwo powiększa się szybciej. Możemy również zdobyć przedmioty oraz wykupić odpowiednie umiejętności, które zwiększają wartość pieniądza. Biorąc jednak pod uwagę to, że cel, na który pieniądze wydajemy, cały czas drożeje, to tego bogactwa nie dane nam będzie szybko odczuć. Jaki to jest cel? To proste. Kolejne wyspy. Gra trzecia. Eksplorator. Naszym głównym celem jest kupowanie kolejnych wysp, tworzenie mostów między nimi oraz ich eksploracja. Wyspa startowa szybko staje się ciasna, więc trzeba swoje terytorium powiększyć. Choć z drugiej strony określenie powiększenie terytorium nie do końca w przypadku tej gry pasuje. Na zakupionych wyspach często brakuje już miejsca, bo znajdują się na nich różne ciekawe elementy. Dlatego też nim się znudzimy klikaniem w drzewa i kamienie, przyjdzie nam eksplorować wyspy, które sobie sami zakupimy.
Owszem, czasami będzie na nich na tyle miejsca, by coś zbudować, jednak nie roztaczałbym tutaj perspektywy całych wysp zabudowanych bankami, młynami i piecami. Główną atrakcją tych wysepek są zagadki oraz zadania, które przyjmujemy od napotkanych na nich N P C-ów. I muszę przyznać, że ten element Forager najbardziej mi się podoba, sprawdzanie, co nas czeka na nowo zakupionej wyspie, a spotykamy na nich osobliwości naprawdę różnorodne. Są i proste zagadki, za których rozwiązanie zostaniemy nagrodzeni jakimś artefaktem, są postacie z zadaniami, są dziwne budynki, takie jak chociażby muzeum, w którym sami uzupełniamy kolekcję. Oczywiście za uzupełnienie konkretnej kolekcji dostajemy nagrodę. Generalnie przez większość czasu jesteśmy czymś nagradzani. Co najważniejsze jednak, to nie jest nudne, to znaczy każda nagroda ma jakieś znaczenie, jest czymś ciekawym, na przykład artefaktem, który automatycznie razi nieumarłych, albo czapką, która zwiększa wartość pieniądza, albo okularami, które zwiększają ilość doświadczenia, które zdobywamy. I czuć tutaj wyraźną inspirację przygodami Linka z Legend of Zelda. Zresztą do tego sam autor się przyznaje. I dobrze. Jeżeli inspiracja jest wykorzystana dobrze, to działać będzie na korzyść gry. Oczywiście każda wyspa to również źródło kolejnych surowców, często unikatowych dla konkretnego biomu, bo świat Forager to nie tylko trawka, tęcza i sielanka. Zwiedzamy pustynie, lodowe ostępy, świat nieumarłych oraz demonów. Na nudę marudzić nie można, o ile nie będzie was wkurzać to, że co chwila wracać będziecie do wcześniej odwiedzonych wysp, by tam zebrać surowce. Za te dalsze wyspy, te na których znajdują się te najfajniejsze rzeczy, słono jednak pieniądzem zapłacimy. Jednak generalnie opłaca się, ponieważ w końcu udaje nam się dotrzeć do lochów. Gra czwarta. Przygodówka akcji. Gdy zejdziemy do podziemi, gra zmienia się z przyjemnego craftingowo-zbierackiego klikera w prostą przygodową grę akcji w stylu Legend of Zelda. Nie są to sekwencje rozbudowane, ale stanowią bardzo miłą odmianę od tego trzonu rozgrywki. Tutaj też nazbieramy się skarbów, a także będziemy mogli zdobyć co nieco surowców, jednak główną atrakcją lochów jest walka oraz rozwiązywanie zagadek środowiskowych. Oręż oraz odzienie bojowe oczywiście musimy wykuć sobie sami, a potem ulepszyć i kolejne ulepszenia stają się oczywiście bardziej skomplikowane, to znaczy wytworzenie surowców, które są potrzebne do stworzenia tych ulepszeń, wymaga o wiele więcej czasu. Sama walka jednak jest prościutka. Odwalimy z miecza albo strzelamy z łuku. Od czasu do czasu możemy zrobić unik. Choć szczerze mówiąc, uniki robiłem w sumie tylko po to, by w jakiś sposób urozmaicić sobie starcia. Po dziesięciu godzinach rozgrywki nie natrafiłem na żadnego wymagającego przeciwnika. Nawet ci duzi, a także boss, z którym walczyłem, nie sprawił mi żadnego problemu i pod tym względem czuję dosyć spory zawód, bo fajnie by było, jakby walka przedstawiała sobą jakieś wyzwanie. Chodzenie po lochach i rozwiązywanie bardziej wymagających zagadek jest naprawdę fajne, ale nad starciami praktycznie w ogóle się nie zastanawiałem, po prostu przez nie przelatywałem i rozumiem, że takie jest założenie gry, to znaczy trudno z bezstresowego zbieractwa zrobić Dark Soulsową mordownię, jednak jakieś wyzwanie zdecydowanie by się tutaj przydało i ktoś mógłby powiedzieć, że moja postać była już przekokszona, ale nie.
Wszystkie skille, które odblokowujemy w toku rozgrywki, tyczą się ekonomii, zbieractwa i czarów, a nie siły, z którą uderzamy przeciwników. Gra piąta. R P G. Elementów R P G w Forager jest naprawdę sporo, od artefaktów i ekwipunku po umiejętności, które rozwijamy. Tylko że te umiejętności wpływają na trzon gry, czyli na klikanie, zbieranie, produkowanie i robienie pieniędzy. Punkty doświadczenia dostajemy tu praktycznie za wszystko, choć ich głównym źródłem jest oczywiście oczyszczanie wyspy z surowców. Ale jeżeli odblokujemy pewną umiejętność, to dostaniemy je nawet za żarcie. Większość z kafelek rozwoju odblokowuje jakiś budynek czy nowe możliwości przetwórstwa. Jest również specjalne drzewko czarów, które pozwala pisać magiczne zwoje, jednak nie zagłębiałem się w nie za bardzo, bo po dziesięciu godzinach gry no nie rozwinąłem jeszcze tych umiejętności. Co generalnie działa na plus. Dlaczego? To produkcja niby niewielka, ale dzięki rozwojowi postaci oraz odblokowywaniu kolejnych wysp co chwila dostajemy coś nowego do zabawy. Znudziłeś się wytwarzaniem tych samych przedmiotów? No to odblokuj umiejętność i baw się w tworzenie lepszych, ale bardziej skomplikowanych, jeżeli chodzi o proces produkcji. W późniejszym etapie gry można nieco proces wydobycia zautomatyzować dzięki odpowiedniej umiejętności. W moim przypadku był to akurat czas, w którym powoli zaczynałem się męczyć ganianiem od wyspy do wyspy w poszukiwaniu surowców. To rozłożenie treści w czasie działa oczywiście na korzyść Forager, bo dzięki temu rzadko kiedy mogłem powiedzieć, że się nudzę. Pomimo nastawienia na ogromne zbieractwo, Forager przykuł mnie do siebie na dłużej. Duża również tutaj zasługa, hmm, jakby to określić, mięsistości tego zbieractwa. Jeżeli miałbym porównać do czegoś pozyskiwanie surowców w tej produkcji, to byłoby to zabijanie mobków w dobrym hack and slashu. I nie żartuję. Kombinacja dźwięku, efektów wizualnych oraz nawet lekkich wstrząsów mapy w trakcie zbierania przypominało mi koszenie potworów w Diablo. Z tą różnicą, że drzewko i kamyk raczej nie oddadzą. Jeżeli jednym słowem miałbym podsumować grę Forager, no to byłby to relaks i grind. No to są dwa słowa. Relaksujący grind. Rzeczywiście jest tutaj sporo tego powtarzania tych samych czynności, sporo klikania, zbieractwa, przetwarzania i tak dalej. Ten taki cykl, który znamy już chociażby ze Stardew Valley, z Minecrafta i tak dalej. I rzeczywiście ta rozgrywka jest trochę za bardzo bezstresowa, to znaczy tam, gdzie powinno być jakieś wyzwanie, no to niestety go nie ma. Mam tutaj na myśli walkę i najwięcej trudności w tej grze sprawiają zagwozdki, które potrafią być wymagające, ale nie na tyle, żebyśmy utknęli przy nich na dłużej. Pomimo prostoty tej rozgrywki, to nie nudziłem się przy niej, ponieważ co chwila dochodziło coś nowego, jakiś nowy artefakt, jakieś nowe zadanie, czy też wyspa do eksploracji, zagadka do rozwiązania. Jest tego naprawdę sporo i w dużej mierze to my kreujemy to, co chcemy teraz robić, to w którym kierunku będziemy podążać i W jaki sposób będziemy zdobywać pieniądze po to, żeby kupować kolejne wyspy. To jest taki samonakręcający się pociąg, którym my sterujemy i jest to sterowanie niezwykle przyjemne. Do usłyszenia. Cześć!